No, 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 zobaczcie. Ale oszukaniec. Chcesz pięćdziesiąt, bo zabiorę i pójdę. Proszę zobaczyć, jak zapakowani. Szyby tyle nie ma, ale jadą do szkoły. W Waranasi ponoć jest bardzo dużo psów, tak jak się patrzy na ulicach, jest jeszcze więcej niż było w pozostałych miejscach, które odwiedziłem w Indiach. No i Waranasi wygląda na takie zatłoczone bardzo. Jest tak gęsto strasznie. O, meczet. Będzie trzeba odwiedzić, przybić piątkę dla Habibi. O kurde, blisko było. Ale by przywalił. No i też jest brudne strasznie. Coś, to, coś my tutaj krążymy. Okej, już prawie jesteśmy na tym. Znowu skorzystałem z tej aplikacji, żeby zamówić motorek. No i człowiek dobrze na tym wychodzi. Tu, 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 żeby nie zapeszać. Koleżka odjeżdża, dałem mu napiwek. Ja taki rozrzutny jestem, ale kurczę, jak jest tak tani przejazd, że ja za ten przejazd dałem, słuchajcie, dwa, czekajcie, dwa, dwa pięćdziesiąt, no to dałem mu też napiwek, nie? No bo jak normalnie by ktoś mi krzyknął, wiecie, w ogóle jakąś taką abstrakcyjną cenę na, na indyjskie warunki, no to bym nie dał napiwku pewnie, ale jak to jest taka cena taka dobra, no to nie będę tam, to mam dobre serce, w sensie dobre serce, no mogę sobie na to pozwolić, nie? Jestem już tutaj w hostelu, Vagabunda, dobre oceny, ale nie, tędy chyba się wchodzi. Dobra, idę, ty. Wchodzę na włości.
Taka Hiszpanka mi poleciła ten hostel, którą spotkałem na tym, na, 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 na dworcu w Agrze. No i przyjechałem tutaj, ona też przyjedzie. Wygrałem lasy, bo dojechałem pierwszy. Widok z okna hostelu. Się wychylam. Szefowa, czego się boisz? Nie bój się. Sąsiad. Sąsiad spokojnie, ale pupcia czerwona. Ale pupcia czerwona. <laughs> O, i kolejna malutka przyszła.
Be careful.
Be careful? No, no, no. Że małpki zabiorą kamerę. Moi drodzy, tak wygląda moja miejscóweczka, na której będę dzisiaj spać. Po lewej stronie są łóżka, mój nowy ziomeczek. Tutaj okno z kratami, żeby małpy nie weszły. Tutaj mój bajzel i moja prycza. Ziomalka z Hiszpanii śpi. Oczywiście tablety na srakę, w sensie na florę bakteryjną. Taki probiotyk, który pomaga w zachowaniu no, flory bakteryjnej w momencie w, nie, w nieprzyjaznych warunkach. A umówmy się, Indie są nieprzyjazne pod każdym względem. I co, dzisiaj idę w Waranasi poeksplorować sobie miasto, pokażę wam miasto, zapoznam was z miastem, ale dzisiaj nie pójdziemy na to, nie pójdziemy nad rzekę Ganges. Dlaczego? Ponieważ nie chcę psuć tak zwanego pierwszego wrażenia, a jutro z samego rana udam się tam, żeby wam pokazać cały pochówek zwłok, opowiem wam o, o tym pochówku, opowiem wam o kastach, które są tutaj w Indiach, o ludziach, którzy palą te zwłoki, co się dzieje z tymi zwłokami, więc nie chcę dzisiaj tylko taka, taka mała zapowiedź na kolejny odcinek. A dzisiaj eksplorujemy Waranasi, poszwędamy się po ulicach, coś zjemy, zobaczymy, co ludzie robią i jak mieszkają. Zmywam się z pokoju, idę, to jest mój hostel. Powiem szczerze, że on jakoś szałowy nie jest, to tutaj mają więcej gniazdek skubańcy. Jest woda? Jest woda, ale już mało. Duży hol, ale internetu nie ma. No widać tak ze smakiem zaaranżowany. Czy ja wam mówiłem, że Waranasi to jest jedno z najstarszych miast na świecie? Ma około trzech tysięcy lat i jest to jedno z najważniejszych miast dla wyznawców hinduizmu, ale również buddyzmu. Więc na dobrą sprawę jest tutaj cała masa ciekawostek, które spróbujemy odkryć.
W mieście jest około półtora miliona mieszkańców i niektórzy mówią, niektórzy mówią, że jest to miasto obłąkanych. Trzeba też powiedzieć, że tutaj w Waranasi giną ludzie. Często obcokrajowcy. I dlaczego? Ponieważ jest to jakaś sekta, która porywa ludzi i ponoć zjada. Ale o tym jeszcze spróbujemy się dowiedzieć nieco więcej, ponieważ powiem wam, że to jest dla mnie taki temat abstrakcyjny troszkę, ale dopytamy lokalnych. Odajcie autobus, autobus biegnie, jedzie jak oszalały. Jak tu w ogóle przejść? Czekajcie, tutaj trzeba znaleźć tak zwane ok- okno, okno uliczne. O kurde, jaki nowy rower, ale elegancki bagażnik, proszę zobaczyć. Chodzimy trochę w bok, bo normalnie nie da się iść tam tą główną ulicą, bo co chwilę ma się wrażenie, że zaraz się zginie. Ziomeczki ustrajają kapliczkę, kwiaty. Musi być elegancko ustrojona kwiatami, zobaczcie, bo za, za kilka dni będzie... Co będzie? Będzie, moi drodzy, święto, światła. A tutaj brzytwiarz, w sensie barber uliczny, ma swoje stanowisko. Idę dalej. Ktoś by powiedział, że już takich żelazek nikt nie używa. Proszę bardzo, rozgrzany, rozgrzany ten drewno. Tutaj spalony. Jejku, brakuje mi słowa. Jak drewno jest rozpalone, to się wrzuca właśnie to i takim się prasuje. Zobaczcie, jak elegancko wyprasowane. I to jest prawdopodobnie usługa prasowania. Namaste! What is the price to shave? Shave to zero. Zapaszek powąchamy. Woda. Wącham. O kurde, ale ładny. Ładny zapach. Podoba mi się. Odstawiam. Czy ktoś zna ten sprzęcik? To prawdopodobnie jakiś specjalny masaż przygotowany przez szefuncia do masowania głowy. Znacie to? Jeśli nie, no to spróbujcie kiedykolwiek. Pan Moransa. Moransa dzisiaj będzie mi głowę golił. Cały szefu. Cały szefu, tutaj cały kierownik, barber, salon. Wszystko tutaj ogarnia, więc trzeba jechać. Na zero, na zero lecimy.
Ale pan tutaj zarąbiście daje. Powiem wam, że na świecie u barberów, w momencie kiedy oni wyciągają tylko i wyłącznie brzytwę i wodę, że mi tam ucha nie urwał, brzytwę i wodę, to najlepszy sposób. Najtańszy barber jest najlepszy. Jak pamiętam, chodziłem do takich lepszych, gdzie płaciło się naprawdę, wiecie, tam z trzy razy więcej niż u takiego standardowego, to, to później głowa długo się goiła. A tutaj, no, powiem szczerze, że ten, że o, dawno już mi nikt nie robił tego pod ten, pod yy, taki kremik. Zawsze to ludzie robili na ten, na wodę. To jest dość ciekawa też technika. Na wodę albo na krem do golenia, na piankę do golenia.
अभी ना।
I koleżka używa tego. Używa takiego, takiego pędzla, jak kiedyś dziadek mój używał.
हाँ, वही अगवाला कोलिया में बनाओ हुआ।
Zobaczcie.
जाता उनके हाथ में का वही जात हुआ।
Ja się przyznam szczerze, że ja częściej chodzę do fryzjera po masaż.
मैं Cricket.
Jest, jest, very good, very good. <laughs> Very good, o. Ale masaż przyjemny. Powiem wam, że naprawdę, no. Ludzie powinni chodzić do fryzjera, jak w podróży są, po to, żeby, żeby wymasował.
हाँ, नहीं नहीं।
Ja zmęczony dzisiaj jestem, bo jechałem długo. Patrzcie, jak opędzlował białym tym. Ogień. Pan w brzytwie wymienia nową żyletkę, żeby było sterylnie, żeby było czyściutko.
हाँ, भी बिगड़ा हुआ।
Dokładnie. Połóweczkę, nie całą. Po co marnować całą? Zarzucamy tutaj, proszę bardzo. Trochę się ręka trzęsie, bo obcokrajowiec. No i pojechali. A to takie skrobanie, powiem wam, że taka przyjemna robota. Jak ja chodzę do barbera w różnych częściach świata, to to jest dopiero zawierzenie człowiekowi, nie? Jeden zły ruch i see you later, alligator. I do Gangesu można spływać już. Proszę zobaczyć. Pan już ogolił, elegancko. Coś tu jeszcze będzie. O kurde, o kurde. Wszyscy z osiedla byli wycierani.
Seven.
Nie, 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 nie trzeba. Nie trzeba, następnym razem. Szybko to zrobił. Uuu, very nice. Very good job. Ale odwalił szybko, ja ci się kręcę. Włos elegancko. No teraz to, to słuchajcie, teraz to można iść kręcić. Brody nie dawałem golić, niech jeszcze sobie porośnie. Nie mam jej zbyt gęstej, ale ziomek mnie wytarł ręcznikiem, który wyciera wszystkich ziomków z Zośki. Good job. Thank you. Shukriya. Kolega mówi, że czterysta teraz za zgolenie głowy, gdzie wcześniej powiedział pięć, pięćdziesiąt. Oszukuje. pięćdziesiąt. Don't lying. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Patrz, widziałeś jak ręką tego? pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. No, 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 no. Kolego. Proszę dodać ten. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. I ma...
हर और
No, no, no. Zobaczcie. Ale oszukaniec. Tak? pięćdziesiąt? Chcesz pięćdziesiąt? Bo zabiorę i pójdę.
Five zero पहले ही बोल रहे ना,
हाँ।
five zero.
तब five zero मतलब क्या होता है?
Yeah, yeah, yeah.
अच्छा बस।
fifty.
हाँ आप समझे,
हाँ।
I, I, I don't like this.
ये नहीं समझ पाया ना।
Not good, not good.
No no.
Not good. Very bad. Very bad. fifty. Nie dam pi- take fifty.
समझ गया समझ गया।
Yeah, yeah, yeah. fifty, fifty. Not good. Very bad.
Five zero,
five Zero हाँ।
Five zero.
हाँ
Take five zero.
ठीक है, दे रहे हैं।
Ty, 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 kurde. Ale negus. Friend, not good. Very bad. Very bad. Widzieliście? Niby spoko ziomek, a chciał mnie owalić normalnie o żywe oczy. Niesamowite. Niesamowite w ogóle. Widzicie, dlatego trzeba pytać zawsze o cenę przed. Bo jeżeli, bo ja już to przepracowałem, jeżeli ktoś ci wykona usługę i powie ci czterysta, koniec. Bo co ty możesz zrobić? Usługa wykonana, nie zapytałeś wcześniej, jesteś ciapa, no to płacisz pięćset albo czterysta i elo i się nie domagasz. Zawsze w takich destynacjach pytamy, później działamy. Ale kurde, ziomek się zmiesza, jak go tam zacząłem lecieć. Ja cię... Ty, no ale dobrą robotę zrobił, ładnie wyglądam, co? No nie ma to jak siebie pochwalić, jak nie ma komu pochwalić. No ładnie, ładnie. Broda została, trochę na takiego wagabundę. Łysy, dobrze jest. Zauważcie, że jest dużo muzułmanów. Zobaczcie tutaj waćpanna w czarnym, waćpan w białym. Trzeba też zaznaczyć, że w ogóle Waranasi było bardzo mocno poszkodowane przez napady muzułmanów tutaj. Indie w ogóle były napadane bardzo często i grabione. Idę w tamtą stronę. Więc no zobaczcie, jaka tutaj jest mieszanka kultur. Hinduizm, buddyzm, muzułmanizm, muzułmanie, islam, muzułmanizm. Chyba się tak nawet nie odmienia. Co tam fota? Puu! Mamy fotę, patrzcie, dziura w drodze. O, szef zaraz przejedzie. Dziura w drodze, że normalnie jakbyś nie zauważył, to byś wyleciał w górę w tą, w tą, w tą, w tą kapliczkę.
Oczywiście też zaawansowany system obronny w Indiach, bo tutaj tak na dobrą sprawę też są włamania i też są kradzieże, więc jak zabezpieczyć płot? Oczywiście beton, do tego ładujesz yy, kawałeczki szkła, no i taki delikwent ci nie przeskoczy przez taką bramkę. Chociaż nie byłoby tutaj większego problemu, żeby tam wejść. Ale w momencie, kiedy widzisz na osiedlach takie zabezpieczenia, widzisz druty kolczaste, jakieś szpikulce, nie szpikulce, to oznacza, że ludzie się boją, że ktoś po prostu im ich obrabuje. A jeżeli się boją, to znaczy, że już coś takiego miało miejsce. Więc dobrze jest po prostu podróżować i obserwować. Bo jeżeli lokalni próbują czemuś zapobiec, to znaczy, że to się dzieje. Ty, ja to bym sobie motor kupił, a wejdę zapytam, ile kosztuje. Namaste, guys. How much, how much cost the, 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 the motorbike? Bro, how much cost bike? Like this. This is electric.
Yeah, yeah. Yeah, completely electric.
Electric. How much cost? Ale ładna maszyna elektryczna.
Where you from?
From Poland.
From Poland, for Europe. Great.
Yeah, yeah, yeah.
Come sit. Jalan. Hey.
one thousand three hundred forty-nine, czyli tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć. No więc y, niezła maszyna, no. No to ładnie, ładnie. Koleżka mówi, że na pięć lat w cenie jest też y, ubezpieczenie, ponieważ, no.
Can I have your YouTube?
Dobra, no to damy mu, no, pewnie. Zaraz mu tutaj wpiszemy. Pamiętajcie, nie wiem czy... Czekaj. Czy oglądacie? Po, polecam w ogóle oglądać jak to daleko shore shorts. Jak to daleko shortsy. Nie daję mu głównego, bo oglądać też nie, nie będzie. Ponieważ jest ten yy, po angielsku, a to są krótkie formy, więc krótkie może będzie oglądał. Goodbye, bro. No więc długich mu nie daję. Więc polecam wejść na jak to daleko shortsy, tam są krótkie formy, wycinki najciekawsze w ogóle z podróży. Więc yy, zachęcam, zachęcam do subskrybowania. Idziemy dalej. Zobaczcie, Tom i Jerry w Indiach też byli popularni. Jedziesz ulicą, ktoś jedzie, chlapnie ci takim gównem i całe nogi masz w gównie śmierdzącym jak nie wiem. Uciekam stąd. No te dziury w drodze, no to to jest jakaś abstrakcja. Później tak ci noga śmierdzi, że normalnie się wypala całą. Uczniowie, studenci bardzo często jeżdżą na rowerach.
Najtańszy transport w Waranasi. A tutaj koleżka sobie urynkę oddaje. Można, można. A kto mu zabroni? A kto patrzy? Akceptowalne społecznie, normalne. Dobrze, że dwójki nie postawił. Kurde. U nas, żeby coś takiego było, lincz na ulicy normalnie. Się zatkało. Wąska ulica. Nie ma jak przejechać. Każdy się chce przecisnąć, policjant nie wyrabia na rondzie. Kierowanie ruchem przez policjantów w takich krajach to dla mnie jest abstrakcja jedna wielka. Ja, szanowna pani, tak przeskoczę, o, przepraszam. Nie wiem, jak się przebić w ogóle, nawet nie ma za bardzo. O, zaczepił kierowniczkę. No. Ja to, nie wiem, tędy może bokiem jakoś pójdę, no bo ciężko jest, ciężko, zobaczcie. Jak chcę znaleźć miejscówkę do jedzenia, no i bardzo jestem głodna, nie mam siły już szukać, to wpisuję cheap food near me, czyli tanie jedzenie blisko mnie, no i pokazuję. Ale zobaczcie tutaj sklep z książkami. Autentycznie angielski styl. Wejdę, zobaczę, jak jest w środku. Powiem wam, że lubię takie stare klimaty. Namaste. Can I look? Zobaczmy, co tutaj mają. Bardzo dużo po angielsku. Theosophical Digest. Tutaj coś. Jakieś inne kniżki. Sound. No przeróżna, przeróżna literatura angielska. Pan powiedział, że budynek z tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku. Stary. Lubię takie. Ale muszę powiedzieć, że się strasznie ciężko oddycha. Widzicie, w ogóle jest taka nawet mgła delikatna, nie wiem, czy to na nagraniu widać, ale jest tak ciężkie powietrze, tak po prostu te ulice są wąskie, nie, nie ma przepustowości po prostu i ci ludzie stoją bardzo, bardzo długo w korkach. Muszę kupić japonki. Sandały to są buty, które jedynie mam, a jeżdżę po tych hostelach od hostelu do hostelu i się pod prysznicem kąpię bez, bez butów, nie? Bo to zaraz jakiegoś indyjskiego grzyba złapię, więc idę coś kupić, jakieś takie najtańsze kinole za pięć złotych, żeby były. Kesari Fast Food, tu gdzie pokazała mapa. Wchodzimy na mastę. Pokażę, o, jakie lody są, będzie trzeba to zjeść. Nice. Ice cream? Cool. Czekajcie, zaraz na mastę. Ja zobaczę, co tutaj można jeść. Ja już biegle w hindi czytam. Nie no, świruję. Nie czytam hindi, ale głodny jestem. Ja cię kręcę. Chłopaki tutaj na świeżo robią. Biorę loda.
The chocolate flavor.
Chocolate. Good, good, good. Thank you. A i patyczka wezmę. Dziękuję. Będziemy sobie...
He is owner. He is shop shop owner.
It's very good. This is owner.
हाँ, owner, owner.
Owner. A, nice. Test wstępny. Zaraz tutaj ja wam pokażę. No, no spicy. No spicy, bro. Loda najpierw powalę. Lubię takie. O kurde, ale twardy. Twardy na, na kamień. Ale mam ochotę na czekoladowego. Mmm. O kurde, jaki słaby. Czekolady to tutaj nie czuć w ogóle. Dziwny smak. Bardziej bym powiedział waniliowy niż czekoladowy.
सब दिखाएगा, सब ले जाके दिखाएगा अपने घर के, देखिए ये चीज वहाँ मिलता है।
Ja, Tomasz Jakimiuk, pozdrawiam z Indii, nie polecam tych lodów w kubeczku. Zapłaciłem, to zjem.
From where? From which country you come?
From Poland. <laughs> Kumpel się przywitał z wami, dajcie mu też tam znać, że się przywi- że usłyszeliście. Kulturalni Hindusi są bardzo, bardzo grzeczni. Mówię generalnie, nie wszyscy oczywiście, nie, ale tak generalnie to grzeczni bardzo.
He is also karigar in non-veg thing.
Przygotowują świeżutkie jedzenie i zasada jest taka. Co smażone, co pieczone, to dobre dla żołądka. Co surowe i umyte wodą z kranu, niedobre. Więc jak jest temperatura, to jest dobrze. Jak nie ma temperatury, to jest lipa. Szefu podaję. Thank you so much. Shukriya. Jedzonko. Panir to jest połowa porcji, moi drodzy. Połowa porcji. No przyznam szczerze, że tego jest dużo. Właśnie pytałem go, taką starą szmatą talerz wytarł. Łyżkę tak samo, żeby się śliniła. Ale ja to widziałem. Ja to widziałem, że to była stara szmata. Ale jak mama mówi, ciepły na żołądek trzeba zjeść. Nie zrobił ostrego. Chwała mu za to. O, trochę ostre. Tutaj nie ma, że nie ostre. No więc miła atmosfera. Niestety w skali jeden do dziesięciu odnośnie strasznie nie jestem w stanie nic powiedzieć. Dopiero się dowiemy za kilka godzin. Albo za dzień. Ale wstępnie smaczne.
Money the picture. Money the picture.
Raz. Niestety nie ma tutaj w Waranasi bardzo dużo żebractwa. I niestety nie da się od tego uciec. Najgorsze jest to, że dzieci są bardzo mocno takie, w sensie nie znają granicy. Łapią za ręce, wieszają się, krzyczą, ciągną spodnie. No i w taki sposób mogą wyciągnąć dokumenty. Więc trzeba bardzo uważać.
Nie wiem, ja na nie nie krzyczę. Ja po prostu tak jakby na zmęczenie je biorę. Dlaczego? Dlatego, że takie sytuacje zdarzają się średnio co dziesięć minut. I ktoś by powiedział, ej Tomek, ale to są dzieci, trzeba im dać i w ogóle. No tak, ale jak przez cały dzień sobie chodzisz i co dziesięć minut przychodzi do ciebie dziecko, no to nie uratujesz świata, umówmy się. Staram się być grzeczny i czasami, czasami daję im jedzenie. Nie daję nigdy pieniędzy, tylko daję im jedzenie. Idę, kupię na przykład coś do zjedzenia u lokalnego sprzedawcy i w ten sposób staram się wspierać lokalnych, ale na pewno nie pieniędzmi.